Cześć, witajcie. Z tej strony Łukasz, podcast Padlog yy, i zapraszam dzisiaj na unboxing gry Little Nightmares dwa w wersji na PlayStation cztery w edycji kolekcjonerskiej. Dzisiaj wiadomo, tłusty czwartek, jedenastego luty, yy, właśnie dotarła paczka niedawno, także tak to się prezentuje. Yy, Pudełko oczywiście kartonowe, tak, zwykłe, zapakowane z, z, ze sklepu Game. Teraz mamy oczywiście w Anglii lockdown, także wszystko oczywiście sklep działa, ale tylko online. Także wszystkie gry można sobie zamawiać, kupować, oczywiście preordery i tak dalej. To wszystko działa z dostawą do domu. Także w tym przypadku była dostawa tutaj za darmo. Czasami oni chcą, yy, czasami chcą za przesyłkę, ale to raczej. Tutaj oczywiście tam jakaś faktura, tak, rachunek, zabezpieczające folie. No i proszę, no tak to wygląda. No, y, jestem trochę w lekkim szoku, bo po rozmiarze tego pudełka y, myślałem, że to będzie mniej więcej takich rozmiarów, a to się okazuje, że jest to naprawdę nie za duże, jak widzimy. No sprytnie to zapakowali. Pamiętacie, y, kolekcjonerkę też mam, jest unboxing na kanale, możecie sobie znaleźć y, z Little Nightmares, y, Little Nightmares jedynki. Z tą taką postacią, y, właśnie główną bohaterką jedynki y, w tym, y, w takiej klatce, jakby to pudełko było stylizowane, bo ona oczywiście tam była więziona i tak dalej. No a tutaj naprawdę, no ogólnie jestem zaskoczony, nie mówię, że na minus, tylko po prostu na, na, na rozmiar tego. Myślałem, że będzie to trochę większe, to się nazywa tak zwane T V Edition, gra od szesnastu lat, no wiadomo, teraz mieliśmy niedawno wersję demo na PlayStation Store. Także to jest wersja oczywiście na P S cztery, ale ja będę grał oczywiście na, na piątce już we wstecznej kompatybilności jakby. Gra wyszła oczywiście również na Switcha i na Xboxa. No ale tutaj widzieliśmy przez moment, może sobie tą folię zdejmiemy, bo ona trochę odbija światło. Ale... Także tutaj, a to jest taka nasuwana, to zaraz sobie zobaczymy. A to jest ten zawartość tego, yy, tego zestawu, tak? Cena, cena tutaj premierowa w Anglii to jest czterdzieści dziewięć funtów, także całkiem ok. Jeszcze jak mamy taki program Game Elite, to tam nam pięć funtów wraca, także cena taka za czterdzieści pięć funtów w takiej edycji kolekcjonerskiej mi się wydaje dobrą ceną, bo chyba podstawka jest za trzydzieści funtów, także dokładamy niedużo, a mamy naprawdę fajny zestaw. Kartonowa obwoluta.
To możemy sobie na bok. No i widzimy, to jest tak zwany T V Edition, czyli po prostu pudełko stylizowane na stary jakiś telewizor. Tu jest jakaś rączka, wygląda to trochę jak mikrofalówka. Tu jakiś niby z tyłu kineskop i tak dalej. Także okej, no zobaczymy po otwarciu. Także mimo na takie małe pudełko zawartości jest naprawdę sporo, bo jak widzimy już na dzień dobry sobie zobaczymy steelbook. Tutaj jest logo gry. No tu jakiś taki labirynt, no nie za specjalne te wzory można powiedzieć, no ale okej. I po otwarciu jest w steelbooku soundtrack. Czyli naprawdę dobry pomysł, muzyka na płycie, muzyka z takiej gry to też na pewno robi robotę. Także jest ok. Tu jest jeszcze art jakiś pod spodem. Także tak wygląda ten steelbook z jakimiś zabawkami tutaj. Ale muzyka, czy to w pierwszej części, czy na pewno w dwójce też jest e, raczej, raczej da radę, tak? E, klimaty na pewno. Gra dostaje naprawdę dobre oceny, także, także to jest na plus. E, kolejną rzeczą są naklejki. Całkiem ok. Trochę creepy, tak, wiadomo. No mówię, cały czas jest demo dostępne, możecie sobie sprawdzić, jeden, jest tam jeden level. Tu jest The Art of Little Nightmares dwa. No szkoda, że nie w twardej oprawie ten jakby artbook, ale jakościowo ok, papier dobrej jakości. Tu jest jeszcze coś opisane. O, fajnie, że coś tu można trochę poczytać. Także postacie, no papier taki no w klimacie naprawdę tego horroru. No może za, za dużo, żebyśmy, bo tu mogą być jakieś spoilery, lokacje i tak dalej, no ale fajne rysunki, yy, naprawdę klimat jest konkretny, tak? Także tak wygląda ten artbook. Następną rzeczą jest oczywiście gra tej edycji standardowej. Yy, to już tam folię sobie zdejmiemy już na szybko. Yy. Oczywiście horror, no to jest taka platformówka, idziemy z prawa do lewa i tak dalej, zagadki logiczne w stylu Inside i tak dalej, no ale mimo wszystko gra od szesnastu lat. Zobaczymy, czy tu nie ma jakichś kodów. Tak, są jakieś kody na jakieś punkty. Jest jakiś zestaw Digital Bundle, bo to też to jest, jest w tej edycji kolekcjonerskiej. Jest kolejny kod na jakiś strój, kapelusz, także kodów wam na razie nie będę pokazywał, bo oczywiście będę ich używał. No tutaj standard, płyta, Blu-ray, wiadomo. Ale wszystko działa ładnie, pięknie na PlayStation pięć. Nie wiem, czy tam jest coś lepiej, czy nie, ale być może trochę będzie lepiej w sensie jakiejś tam wydajności, czy coś. Chociaż w tego typu grze to bym raczej się nie spodziewał, ale no być może, zobaczymy.
Zaraz po, po unboxingu idę to instalować. I następną rzeczą, ostatnią już, to oczywiście tak to wygląda, no to te, możemy sobie trzymać to jakby w tym, tym tak zwanym telewizorze, w tym pudełku, jeżeli chcemy. Jest figurka, taka mała diorama. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna, fajna rzecz. Naprawdę, to jest nie za dużych rozmiarów, ale, ale robi wrażenie szczegółowością. Widzicie ten telewizor tutaj, jak ta postać z jedynki jest wyciągana z ekranu przez, przez bohatera dwójki. Tutaj płaszcz, to pudełko jego na głowie, czy ta torba taka kartonowa jakby. Także tutaj mamy logo, widzimy. Jak widzicie, no mieści się to tak powiedzmy na dłoni, na, ale, ale, ale naprawdę yy, mówię, za taki zestaw fajnie to się prezentuje. No jak mówię, można to sobie wstawić tutaj, chociaż to już nie będzie może robiło takiego wrażenia oczywiście. No nie, to bez sensu trochę, nie widać tego w ogóle. Chyba że w tym plastiku być może. Ale, ale chyba lepiej się prezent-, będzie prezentować na półce, jeżeli będzie stało tak po prostu, tak? Tu nawet widzimy szczegół, no może nie widać jej twarzy, ale jakieś tam włosy i tak dalej na tym telewizorze, jakby ekran. Także fajna, fajna taka kompozycja. To jest na pewno jakaś scena z gry, także, także to by było na tyle. Moim zdaniem naprawdę dosyć fajny zestaw. Mówię, za takie pieniądze, wiadomo, że to jest mniejsza gra, że to jest, można powiedzieć, indyk i tak dalej, no, ale, ale mówię, za takie pieniądze widzicie sami, ile tego jest. Jeszcze jest do tego cyfrowa zawartość w postaci trzech kodów. Jest artbook, jest gra w edycji standardowej, są naklejki, jest fajna figurka, jest soundtrack na płycie, co się chwali, jest steelbook, tak, jest powiedzmy kolekcjonerskie pudełko, także całkiem fajny zestaw i na pewno gra dowiezie, bo oceny dostaje konkretne. Także, no oczywiście jak skończę, no to będziemy robić jakiś odcinek o tym, jakieś dwa horrory pewnie razem sobie omówimy. Może Medium i Little Nightmares dwa to by pasowało, także taki odcinek z dreszczykiem na pewno się pojawi niedługo na, na, na podcaście Padlog. Także to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, na razie.